Cześć, witam Was ponownie na kanale Marco Polska Piłka. Dzisiaj za, tutaj zajmiemy się podsumowaniem dwudziestej drugiej, dwudziestej drugiej kolejki naszej Ekstraklasy. Jak wiemy, weekend był dosyć ciekawy w naszej lidze i <clears throat> było dosyć, dosyć, dosyć ciekawie, chociaż niektóre mecze można by było pominąć, przynajmniej dwa z nich. To jest Jagiellonia Cracovia, w sumie nic ciekawego, można powiedzieć taki trochę paździerz. Nic ciekawego się w tym meczu nie wydarzyło, nic się tam nie działo. No a drugim takim meczem to był mecz pomiędzy Bruk-Betem Niecieczą i warszawską Legią. No Bruk-Bet pomimo tego, że grał przez ostatnie piętnaście minut w dziesiątkę, niestety nie zdołał ograć Legii. Skończyło się to też również remisem zero do zera, ale no, można powiedzieć, że Legia tutaj jest w bardzo nieciekawej sytuacji. Nie popisała się po raz kolejny, nie dała rady zwyciężyć w Niecieczy i sytuacja tego klubu już jest niezbyt dobra. Tak samo zresztą jak i sytuacja Bruk-Betu, który zamyka tabelę. No Legia jest przed nimi, jak wiemy, na siedemnastej pozycji. No i jeszcze raz te drużyny będą mogły się spotkać, ponieważ jest jeszcze mecz zaległy. A oprócz tego mieliśmy hit Lechia Gdańsk, Lech Poznań. Gdańszczanie zwyciężają na własnym stadionie jeden do zera. I powiem Wam, że bardzo fajny mecz, fajnie się go oglądało. Lechia, Lech miał tutaj faktycznie miał przewagę, tak, co zresztą odzwierciedlają statystyki tego spotkania. W posiadaniu piłki pięćdziesiąt pięć procent dla Lecha, czterdzieści pięć procent dla Lechii, osiem do siedemnastu w sytuacjach bramkowych, dwa strzały na bramkę Lechii, siedem aż siedem strzałów tutaj Lecha, sześć niecelnych Lechii, dziesięć niecelnych Lecha, rzuty rożne pięć na dziewięć. No i mm, można powiedzieć, że wszystko przemawiało za Lechem. Lech faktycznie grał, grał lepiej, ale czego mi zabrakło w Lechu? Zabrakło wykończenia. I to się właśnie tutaj zemściło. Zabrakło wykończenia, no i na koniec w doliczonym czasie gry młody Koperski zdobywa bramkę dla Gdańszczan i to Lechia inkasuje trzy punkty, a więc lider powstrzymany w Gdańsku i uważam, że no nie będzie Lechowi łatwo, tym bardziej, że w następnej kolejce będzie się potykał przecież z Pogonią Szczecin, <clears throat> wprawdzie Pogonią osłabioną, w której nie będzie mogło zagrać tutaj z podstawowego składu kilku obrońców, środkowych obrońców oczywiście, no ale mm, łatwo tam poznaniakom nie będzie, bo jak wiemy Pogoń swoje spotkanie zwyciężyła z Stali z Mielcem i mamy zmianę lidera w naszej ekstraklasie. Teraz liderem jest Pogoń, ma punkt przewagi nad drużyną ze, z Poznania i też Pogoń, powiem szczerze, może się i w tym meczu ze Stalą męczyła, ale miała przewagę, większą kulturę gry niż zespół Stali i w końcówce meczu zdobyła bramkę, która po prostu ustawiła wynik i walczy, i dzięki, dzięki zaangażowaniu i walce, determinacji do końca właśnie to drużyna ze Szczecina wyszła tutaj zwycięsko, chociaż tak naprawdę Pogoń mogłaby ten mecz rozstrzygnąć dużo szybciej, już nawet w pierwszej połowie mieli kilka sytuacji, których Szczecinanie nie wykorzystali oczywiście. Słabo według mnie zaprezentował się tutaj Zachowicz, który był w ogóle niewidoczny tak naprawdę. Zastanawiałem się, dlaczego trener jeszcze go nie zdejmuje, dlaczego trener Kosta Runjaić zastanawia się nad zdjęciem tego zawodnika z boiska, bo grał naprawdę bardzo, bardzo słabo, w ogóle był mało widoczny. No ale w końcu i tak Pogoń wyszła z tego pojedynku zwycięsko. Zwycięsko jak dla mnie bramkę zdobył Bikiczian, który znowu wszedł i no naprawdę Pogoń tu zrobiła mega transfer. Facet wchodzi w trzeci mecz z rzędu i w trzecim meczu w sumie zdobywa bramkę, pomimo że tą bramkę na końcu zapisano jako bramkę samobójczą.
bramkarza Rafała Strączka, ale dla mnie tutaj to właśnie zawodnik Pogoni powinien mieć to zapisane i naprawdę gościu, który bodajże spędził na boisku pięćdziesiąt pięć minut, zdobył już trzy bramki i pomógł zdobyć Pogoni punkty, bo w każdym meczu, w którym występował, to zdobywał te gole, więc to naprawdę fajna, fajny, fajny transfer. Następnie Górnik Zabrze, Raków Częstochowa. Mecz kończy się wynikiem jeden jeden, ale ja mecz mi się podobał, był fajny, dobrze grali, grały jedna i druga drużyna, starała się tutaj walczyć, nie było odstawiania nogi, jedni i drudzy atakowali na przemian, dużo sytuacji, ale uważam, że Górnik został w sumie okradziony z dwóch punktów, bo w ostatniej sytuacji, w której bardzo ładną bramkę zdobył Nowak, V A R zweryfikował tą sytuację na spalonego, a ja uważam, że tam spalonego nie było. Zresztą można było to zobaczyć nawet po wyrysowanych, po wyrysowanych tych liniach i naprawdę to jest, jak dla mnie, to tutaj punkty, trzy punkty powinny zostać w Zabrzu, no ale niestety na decyzję V A R-u nie mamy właśnie tutaj żadnego wpływu, ale no tutaj Nowak naprawdę uderzył ładnie za pola karnego i dla mnie bramka prawidłowo zdobyta. Tych kontrowersji ogólnie było więcej, nie tylko w meczu pomiędzy Górnikiem a Rakowem. Według mnie sędziowie się niespecjalnie po, popisali w tych spotkaniach, przynajmniej w tych dwóch, bo chodzi mi też o mecz Zagłębia Lubin i Wisły Płock. Tam też, gdzie zawodnicy, były kontakty w polu karnym, gdzie powinny być podyktowane jedenastki, nagle okazywało się, że tych jedenastek nie ma i jeszcze zawodnicy dostawali kartki za to, że, że symulują, chociaż skoro jest kontakt, jest rzut karny, no tak, tak mówią przepisy, a jednak tutaj ta interpretacja warowska była zupełnie inna. Więc Zagłębie Lubin, Wisła Płock, zwycięstwo drużyny z Lubina trzy do jednego. No Zagłębie na pewno się cieszą, ponieważ ich sytuacja też nie była do tej pory za wesoła. To zwycięstwo pewnie podbuduje ten, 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 tą drużynę. Drużyna Zagłębia zagrała w sumie dobre spotkanie, wykorzystała swoje sytuacje, no i ograła tutaj drużynę drużynę z Płocka. Także <clears throat> tak by to wyglądało. Przejdźmy sobie do następnego spotkania. Piast Gliwice, Śląsk Wrocław, Piast Gliwice i powracają koszmary Śląska. Ja od początku sezonu twierdzę, że Śląsk jeszcze miał wtedy z przodu, przynajmniej miał Erika Esposito, miał Praszelika, miał kim straszyć. W tej, w tym momencie nie ma ani napastników, w sumie nie ma z przodu kim postraszyć, no a z tyłu Śląsk wygląda nadal niezbyt ciekawie. Porażka z Piastem trzy jeden, e, oczywiście zasłużona, bo błędy, które popełniała obrona Śląska, no to, to jest masakra. Tutaj bardzo ładna bramka Kamila Wilczka na dużym spokoju, trzecia, naprawdę bardzo ładnie to zrobił i, i tutaj naprawdę było na, na, można było się zachwycać. Też po dośrodkowaniu Konczkowskiego Kądzior zdobył bardzo fajną bramkę w szesnastej minucie z głowy. Potem wyrównał wprawdzie Fabian Piasecki, który powrócił z wypożyczenia z Mielca, z rzutu karnego. No i, i, i Kamil Wilczek w tym spotkaniu pokazał klasę, zwłaszcza tak jak mówię przy tej trzeciej, przy tej trzeciej bramce. No i tutaj zasłużone zwycięstwo drużyny z Gliwic trzy do jednego. No i to tak by wyglądała ta nasza kolejka. A jeszcze chciałbym wrócić do meczu poznańskiej Warty z Radomiakiem. Też mi się to spotkanie podobało. Był tam wprawdzie dość spory wiatr, jak w całym kraju, ale Radomiak zaczął ten mecz od prowadzenia, prowadził jeden do zera, Warta była troszeczkę tak jakby, jakby nieśmiała, no ale druga połowa i wejście w tą drugą połowę naprawdę zrobiło wrażenie. W ciągu ośmiu minut odwrócili losy meczu. Bardzo dobra tutaj dobra zmiana, bardzo dobrze się tutaj Warta zaprezentowała, zwłaszcza tutaj Luis, który zdobył w pięćdziesiątej pierwszej i w pięćdziesiątej trzeciej bramki. No i Grzesiak w sumie osiem minut, które wstrząsnęło Rakowiak, Rakow, Radomiakiem, przepraszam. No i Radomiak niestety, niestety yy, przegrywa to spotkanie.
I powiem Wam, że ten Radomiak, który tak ładnie grał na jesieni, jak na razie no nie bardzo sobie tutaj po prostu radzi. Przegrał tutaj mecz w Poznaniu z Wartą, przegrał mecz u siebie z Rakowem. No zobaczymy, jak będzie dalej. No a Warta, podobnie jak w tamtym sezonie, kiedy właśnie zachwycała grą na wiosnę, znowu zdobiera punkty i coraz bardziej staje się według mnie prawdopodobne, że poznaniacy, poznańska Warta ma, ma prawo myśleć o tym, żeby się utrzymać. Zobaczymy oczywiście, jak dalej będzie się, będą się układały te, te tutaj, ta sytuacja w tym, w tabeli, ale jak na razie nie jest to złe. Także zobaczymy, jak to będzie. I to by było tyle na podsumowaniu na razie, bo przed nami jeszcze spotkanie krakowskiej Wisły i Górnika Łęczna, też mecz, też mecz, który, który po prostu ma duże znaczenie dla układu tabeli, bo i Wisła, i Łęczna bronią się również przed spadkiem. O, ogólnie w tej chwili ta tabela wygląda tak, że prowadzi Szczecińska Pogoń, ma czterdzieści sześć punktów, drugi jest poznański Lech czterdzieści pięć, a trzeci Raków czterdzieści dwa. No i czwarta Gdańska Lechia trzydzieści dziewięć, a więc Lechia przybliżyła się do tej pierwszej trójki, troszeczkę stracił Radomiak, chociaż ma trzydzieści sześć oczek, ale już ym, uważam, że w następnym meczu gra z, z Lechią, więc to też może być dosyć y, ciekawe. Na miejscu szóstym Górnik Zabrze trzydzieści dwa punkty, ale według mnie powinien mieć trzydzieści cztery po tej kolejce. No zobaczymy, jak górnicy w następnej kolejce będą potykali się z gliwickim Piastem. Potem mamy siódme spotka- siódma pozycja, Cracovia trzydzieści jeden oczek, ósma Mielecka Stal trzydzieści jeden, dziewiąta Płocka Wisła trzydzieści, na dziesiątym Piast Gliwice dwadzieścia dziewięć, na jedenastym Białostocka Jagiellonia dwadzieścia osiem, na dwunastym Wrocławski Śląsk dwadzieścia pięć, trzynasta Warta Poznań dwadzieścia trzy, na czternastym Zagłębie Lubin dwadzieścia trzy punkty, no i na piętnastym na razie tuż nad strefą spadkową, spadkową krakowska Wisła, która ma dwadzieścia jeden oczek, za nimi z dwudziestoma na szesnastym Łęczna, a tabelę zamykają Legia i Nieciecza, Legia z dziewiętnastoma, Bruk-Bet z szesnastoma, a więc Możemy powiedzieć, że tutaj w sumie od pozycji dwunastej, mogę powiedzieć, do, do pozycji osiemnastej nadal będzie trwała ta walka o utrzymanie. Nie ma tutaj nikogo pewnego. Jeżeli na przykład dzisiaj zwycięży krakowska Wisła, może wskoczyć na miejsce trzynastej, będzie miała dwadzieścia cztery i już tylko punkt straty do Śląska, a nie wiem, jak to będzie, bo Śląsk na przykład w następnej kolejce jedzie, ma grał, przepraszam, grał u siebie z Lubinem, więc łatwo, łatwo nie będzie, bo wiadomo, derby, każdy się będzie spinał, no a Śląsk w obecnej formie, no przy całym szacunku dla trenera Jacka Magiery, no jeżeli nie poprawi gry w obronie, no może być, może być naprawdę, naprawdę nieciekawie. Wszystkich zainteresowanych <clears throat> dziękuję Wam za dzisiejszą audycję i zapraszam Was też na mój wiślacki kącik, który dzisiaj po meczu z drużyną Górnika Łęczna. No miejmy nadzieję, jako kibice Wisły, że doczekamy się dzisiaj zwycięstwa, a jeżeli nie, no to przynajmniej jakiejś poprawy gry zespołu w tym spotkaniu, że nie da, Wisła nie da takiej plamy, jak, jak to miało miejsce ze Stalą Mielec. Więc na dzisiaj dziękuję. Jeżeli Wam się podobało, to łapki w górę, dajcie też suba, to zawsze jest fajne. I dziękuję i, i też piszcie w swoich komentarzach, kogo, jak myślicie, kto zdobędzie tytuł mistrzowski, a kto jednak pożegna się z naszą ekstraklasą. I na tym bym chciał to zakończyć, to dzisiejsze podsumowanie. Cześć, trzymajcie się, nie dajcie się porwać wiatrowi.